Wykonawcy mnie nie słuchali, inwestor mnie nie szanował, nie miałam absolutnie żadnego autorytetu, mimo że miałam już w tym czasie bazową wiedzę o budownictwie pasywnym i na czym polega naprawdę budynek superenergooszczędny. Byłam młodą architektką, no ale przecież byłam po studiach, miałam już doświadczenie, bywałam na budowach. Wykonawcy mieli dużo większe poważanie u inwestora niż ja. Bardzo mnie to denerwowało. Dlatego wiedziałam, że by móc pójść dalej i się dalej rozwijać jako architekt, muszę zacząć robić coś inaczej. I tym moim pomysłem na to było właśnie budownictwo pasywne i budynki w standardzie pasywnym, budynki zeroenergetyczne, budynki zeroemisyjne. No więc zaczęłam po prostu w tym temacie się bardzo mocno edukować, ale sama edukacja nie wystarczy, by poczuć pewność siebie i by móc faktycznie być przekonanym do swoich rozwiązań. I do tego potrzebowałam tak naprawdę zaprojektować mój pierwszy budynek zeroenergetyczny. I po tym pierwszym projekcie dopiero poczułam, że wykonawcy już nie mają szans podważać moich argumentów, a inwestorzy zaczęli mnie słuchać, ponieważ byłam pewna tych wszystkich rozwiązań, że te rozwiązania mają sens dla moich klientów, oszczędzają im oczywiście pieniądze, nie płacą rachunków, powodują, że budynki są super komfortowe, mają bardzo wysoką wartość nieruchomości. Na sam koniec projektowanie takich budynków zaczęło mi sprawiać dużo większą frajdę. Byłam szanowana za swoją pracę.